Pozwólcie, drodzy moi siostry i bracia, że zanim rozpocznę to rozważanie dzisiejsze, bardzo serdecznie z wszystkimi tutaj obecnymi powitam księdza arcybiskupa Tarragony, prymasa Katalonii. Myślę, księże Witku, że to pierwszy raz się zdarza w historii diecezji, żeby na powitaniu, na wprowadzeniu nowego księdza proboszcza w jego urząd obecny był prymas w ogóle, a co dopiero prymas kraju tak odległego. To jest bardzo piękny znak, bardzo go sobie cenimy, bardzo się cieszę, że ksiądz arcybiskup, człowiek ogromnej kultury serca i głębokiej takiej naturalnej pobożności. Ksiądz arcybiskup tego nie rozumie, co ja mówię, więc jest z nami dzisiaj tutaj, w tej świątyni. Pewnie w Hiszpanii nieraz się nasłuchał tego, że kościoły w Polsce są zimne. Dzisiaj udowodnimy, że wcale tak nie jest. Bardzo. Ksiądz arcybiskup przyjechał do Polski, do naszej diecezji i nie tylko z sympatii do księdza Tomasza. Był prorektorem właściwie do spraw studenckich w czasach, kiedy ksiądz Witek robił doktorat w Hiszpanii, a przyjechał dlatego, że chce podziękować Kościołowi Włocławskiemu za dwóch prezbiterów, którzy od jakiegoś czasu w jego diecezji pracują. Jeżeli są tutaj z nami w tej chwili, właśnie, niech wstaną, niech się pokażą. Znosiliśmy trudniejsze rzeczy, więc i to zniesiemy. A tak zupełnie poważnie, to ja też się ogromnie cieszę, że ksiądz prymas Mówi o naszych prezbiterach dobrze, że się cieszy ich obecnością, że ceni ich pracę. To nie jest łatwe zostawić dom, bliskich, rodzinę dla Królestwa Niebieskiego, bo, bo to trzeba tak nazwać. Tylko wtedy, kiedy w sercu człowieka naprawdę jest głęboka wiara, duży spokój związany z tą wiarą, człowiek staje się zdolny do tego, żeby innych przekonywać, dla innych pracować, opuścić nawet to, co jest najbliższe i ruszyć z pomocą innym kościołom. Księże arcybiskupie, całym sercem witam w diecezji. Wczoraj byliśmy w Licheniu i Licheń, muszę powiedzieć, klaskał o wiele głośniej, więc rozumiemy, co powinniśmy jeszcze raz zrobić. A teraz skupmy się.